Deszcz pada, jestem w tunelu. Co my tu mamy? Chaszcze mamy. Wszystko tu rośnie. Się wysiało samo siebie, nawet koper do ogórków. Teraz te chwasty tutaj trudno wytępić. Się wyrwie, to się wytępi. Ale co tutaj najciekawsze jest? Tutaj mamy fasolę tyczkową, co ma 300 lat, posadziłem, zasiałem tu przy tej konstrukcji, przy tych łukach. Jest wyższa jak ja, już ma 3 metry. Sałatę jakieś tam ślimaki jedzą. Bo i to z tej strony. Sadzonki, kwiaty. No, chwasty są, bo muszą być. Kwiaty są. Zobaczyć. Właśnie. Sałata jakieś ślimaki jedzą. Tu się samo zasiała się cukinia, już to jest. Zobaczyć. Tu się robi rzutki. To jest wszystko praktycznie. Jeszcze sadzonki do sadzenia są. Zobaczyć to. Europa. Wszystko. Praktycznie wszystko i nic. Ale fasola 300 lat się pnie. Jest cukinia. Sałata w skrzynce. Szczypiorek. To do wysadzenia. Trzy pomidory. To są te pomidory, co te dziury robiłem. Już dostawają owoce. Robimy. Mają owoce. Tak to wygląda. To do posadzenia. Szczypiorek. Z tej strony też mają sałatę. Pomidory późne, takie już zaniedbane. To jest fasola z zeszłego roku się wysiała. Tu zrobiłem takie iglo. Się wysiała. Nie chciałem tego likwidować. Tu parę pomidorów się wysiało. Taki burak samotnik. To będzie z niego zrobić surówkę.
I to tyle. Po końcu kwiatki oczywiście, nie? Kwiatki są. Bo muszą być, tak jak chwasty. No tutaj nie pryskamy nic w tej tunelu. Na żadne tam. Co zjedzą, to zjedzą. No ta fasola ciekawe, kiedy ona rośnie. Jak to wygląda. Ale tu jest chaszcza taka, co się sama wysiała. Ale myślę, że jak tam na zewnątrz już będą owocowały te cukinie, to te się tutaj zlikwiduje. O, 300 lat fasoli to już jest trochę. Jest. Coś ją je tam też gryzie, ale nie wiem co. Ale co będzie, to będzie.